Chłopiec grał na flecie, gdy podszedł do niego inny chłopak. Wrzucił portfel do jego puszki na pieniądze i odszedł. Flecista podniósł portfel. W tym momencie podeszli dziewczyna i inny chłopak. Dziewczyna powiedziała: Proszę pana, to moja torba. On ją ukradł. Flecista odpowiedział: Nie, proszę pana. Przyszedł chłopak, wrzucił ten portfel do mojej torby i odszedł. Chłopak zapytał: Dlaczego ktoś miałby dawać ci ten portfel? I zapytał dziewczynę: To twoja torba, prawda? Dziewczyna odpowiedziała: Tak, proszę pana. Proszę spojrzeć, to mój dowód osobisty, a w torbie były też pieniądze. On je ukradł. Flecista powiedział: Nie, proszę pana, niczego nie ukradłem. Chłopak zapytał: A te pieniądze, które masz, to nie są jej? Flecista odpowiedział: Nie, proszę pana, to moje pieniądze. Dali mi je ludzie. Chłopak powiedział: W 2 godziny zebrałeś tyle pieniędzy? Flecista odpowiedział: Proszę pana, nie kłamię. To moje pieniądze. Chłopak powiedział: Poczekaj pani, sprawdzę go. Przeszukał jego kieszenie i znalazł więcej pieniędzy. Dziewczyna powiedziała: Widzisz, panie? Mówiłam, jak żebrak może mieć tyle pieniędzy? Flecista powiedział: Proszę pana, przyniosłem te pieniądze z domu. Nie wierz tej dziewczynie. Chłopak powiedział: Zamknij się, do dziewczyny. Masz swoje pieniądze. I odeszli. Flecista płakał. Oboje odeszli z jego pieniędzmi, a widziała to inna dziewczyna. Powiedziała: Nie wierzę, że ten chłopiec grający na flecie jest złodziejem. Obserwuję go od dawna, jest uczciwy. Podejrzewam tamtą dwójkę. Pójdę za nimi. Dziewczyna ich śledziła. Chłopak i dziewczyna rozmawiali. Chłopak powiedział: Oddał nam wszystkie pieniądze. Postraszyłem go policją. Dziewczyna nagrała ich na wideo. Gdy odchodzili, podeszła do nich i powiedziała: Nie wstyd wam? Ten biedny chłopiec ciężko pracuje, by utrzymać rodzinę, a wy ukradliście mu miesięczny zarobek w 2 minuty. Dziewczyna powiedziała: A kim ty jesteś, żeby nam to mówić? Odpowiedziała: Jestem kierowniczką tego miejsca i właśnie nagrałam wszystko, co zrobiliście. Wysłałam też to nagranie na policję. Zawołała flecistę. Przyszedł. Zapytała: Czy to oni cię okradli? Flecista odpowiedział: Tak, to oni. Nie ukradłem żadnego portfela. Kłamali i zabrali wszystkie moje pieniądze. Powiedziała: Oddajcie mu pieniądze albo pożałujecie. Dziewczyna powiedziała: Pani, oddam pieniądze. Proszę tylko usunąć nagranie. Odpowiedziała: Najpierw oddaj, potem usunę. Dziewczyna oddała pieniądze. Chłopak powiedział: Proszę pani, teraz usuń to nagranie. Powiedziała: Gotowe, usunięte. Odejdźcie. Odeszli. Powiedziała do flecisty: Oszukali cię, ale nagrałam ich i wysłałam na policję. Jeśli nie dzisiaj, to okradliby kogoś innego jutro. Flecista powiedział: Bardzo pani dziękuję. Odzyskałem pieniądze. Prawda w końcu wyszła na jaw, a chłopiec grający na flecie został nagrodzony za swoją uczciwość. Jeśli spodobało ci się to wideo, udostępnij je, aby prawda dotarła do wszystkich. Dziękujemy.